Hej, siemano wam ludzie. W drugim już odcinku z serii Devilian gramy z Asaelem. Żyjesz tam jeszcze?
Żyje się ma. Brałem questa.
Pogadamy z e Erika. Nie wiem, co to jest za imię, ale spoko. Hej. Questy mamy. Co to jest? To jest chyba jakiś teleport, nie?
Mhm.
A.
Chyba musimy iść tam w dół bardziej. Tu jest jakiś quest następny.
No z nim mieliśmy, z Mauricią mieliśmy pogadać.
Oliver. No i teraz jeszcze w dół.
Teraz tutaj.
Ale miałeś rację z tą liniowością. Nawet miasto jest takie bardziej liniowe.
No i teraz jak zwykle coś zniszczyć.
Pewnie tak.
Ciekawe, jak będzie nam zaliczać kile tutaj. Yy, post tych potworków.
Chyba party otrzyma.
Coś dostałem chyba jakiegoś achievementa. Ale nie wiem za co.
Palisada.
Jakiś item, złoto, jeszcze jeden mi został do zabicia. Tobie?
No, bo tu palisadę mamy rozwalić.
Krytyk już wchodzę. To są jakieś murloki, czy co?
Słucham?
To są chyba jakieś murloki.
Siódmy level. Nowy skill. O kurna, fajne.
Co teraz mam zrobić? Znowu coś zabijać?
Naprawić yy, rybacką sieć.
Aha, tutaj jest jakaś. Naprawiłeś już ją?
Yy, gdzie? Mamy wykrzyknik. Wykrzyknik chyba mówi, że tu mamy questa.
Jak się naprawia rybacką sieć?
Nie, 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 nie tutaj. Yy, jeszcze mamy zabić wojowników. Wzią, wziąłeś sobie misję u tego Gerarda?
Tak.
Ge, Geranda. Dobra, to
Tutaj jest. Możemy naprawić tutaj.
już idę.
Zaliczyło ci?
Tak. O, jest rybacka sieć.
Jedna. Naprawię to. Mój trzeci, mój trzeci skill jest jakiś taki dziwny trochę, no ale zaraz go przetestujemy.
Naprawiłem. Ma cooldown, nie?
No. Okej. Wojownicy, naprawiam.
Tu są jeszcze sieci.
Osłaniaj mnie.
Dobra, to ja naprawię następną.
Już mam zaliczone.
No, w party to zaliczę. Możemy wrócić w sumie. A questa możesz zakończyć z tym za zabijaniem. A i fajnie, że masz autorun, że jak wykonasz questa, wciskasz autorun przy questie i biegnie ci do N P C ta.
No wiem, wiem, wiem. Tutaj jest. Czy nie wiem, czy to jest takie fajne, no ale...
No w tym czasie możesz iść po kawę.
Jesteś tutaj? Właśnie nawalam z jakimiś typkami.
Jestem. Albo na przykład włączasz autorun i możesz odpisać na Facebooku. Weź na chwilę.
I też nie ma, nie ma problemu chyba z lutem, bo oni nie mogą zbierać mojego lutu.
Pieniążki zbieraj. Tak. Jest podział dropu.
Także nie będzie walki o złoto.
A szkoda, bo ja lubię taką rywalizację. Pobierać się taką nieprzyjacielską. <laughs>
Okej, no i te... W ogóle te questy można było skończyć tym, naciskając tam na przycisk takiego OK jakby.
No mówiłem.
Ja tego nie usłyszałem.
Już idę.
Ósmy level. Musimy teraz, musimy teraz odnaleźć zwłoki rybaków.
Czekaj na mnie. No to dawaj, ciśniemy.
Kraby mnie tutaj atakują. Jest.
Mm, następnego tutaj.
To bierz go.
Może ty podnoś, ja będę bił.
No.
Następnego.
To chyba będą wszyscy, nie? Okej.
Tak, trzysta expa.
No i wracamy, nie?
No w sumie nie wracamy.
Znaczy wracamy oddać questa.
A i tu jest jakaś Helga. Helen.
<laughs> Helga.
Przeczytało mi się tak Helga.
Tu jakieś nowe itemki są też. Lepsze od moich. To jest słabsze. Okay, lepszej różdżki nie mam.
Z tych zwyczajnych potworków nawet nie leci złoto chyba.
Jakieś dziecko tu płacze. Szuka mamy. Pewnie ciebie.
No i tak kurwa wszyscy leżą.
Okay, znalazłem ten dziennik. Możemy biec.
Dobra, spoko.
Tutaj jest jeszcze jakiś gość, coś chce od nas.
Willy. Żeby zabić coś.
Ej, to jest ten, to jest Hele, e, o, ten, mąż Heleny, tej co tam znaleźliśmy, co tam leżała i odpoczywała sobie.
Koniec? Nie.
Może tu jest nawet jakaś fabuła. Podejrzewałeś tą grę o to?
Nie. Myślę, że hack and slashe służą do tego, żeby klikać next, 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 accept, accept quest i spamować jednym skillem. <laughs> Fabuła w hack and slashu, dobra.
A, w Diablo była nie najgorsza.
Fabuła też była, dobra.
Okej, zgadaj, gadajmy z tym N H-em.
Okej. Ej, muszę pogadać. Tutaj mam jeszcze questa.
Ej, czy pogadałem z nim i dalej mam z nim pogadać? Co to jest? To teraz jakiegoś szamana trzeba pokonać.
Właśnie tutaj lecę.
Ale nie wydaje ci...
Oczywiście Magma Fireballa. Standard.
A, wiadomo.
Mam przebicie, czy nie mam?
No, witamy. No i wrócić do N H-a. O, jakieś rękawiczki. No i znowu słabsza różdżka. Beznadziejnie.
A nie masz mieczyka jakiegoś?
No po co mi... O nie. W ogóle też mi się wydaje, że ja tutaj nie mogę zebrać miecza. Bo mi się takie itemy dla mnie tylko zbierają.
Aha, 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 dobra.
Chociaż nie wiem, może się mylę. Takie odniosłem wrażenie.
No. Okej.
Mogę z tobą handlować? Nie mogę. A nie, jest trade, dobra. Dobra. Yy, totemy w tą stronę. Ej, ty też masz takie wrażenie, że przedtem w grach, na przykład jak grało się w Morrowinda, to y, trzeba było myśleć, gdzie iść i tak dalej, trzeba było się kierować y, wskazówkami od postaci, nie?
No, na przykład w Gothicu też tak było. No.
A tutaj wciskasz przycisk i idzie ci sam. <laughs>
I to samo mi się nie podobało w Wiedźminie, że od razu wszystko było pokazane, gdzie iść, co robić, a w Wiedźminie jedynce było zupełnie inaczej. Musiałeś szukać, myśleć trochę, czytać um, zadanie, co ci tam mówili. Jakby takie teraz gry robili na, na większe myślenie, a nie na takie, że naciskasz sobie coś i lecisz i tylko zabijasz.
No. No trochę smutne to jest.
No. To jest takie, teraz robią takie gry dla idiotów. Ktoś mi tam wysłał zaproszenie do znajomych.
Nie akceptuję. Nie znam.
Ja zaakceptowałem.
Eee, no, Devilian nawet spoko.
Nie najgorsze, da się pograć, nie?
Póki co nie jest zbyt wymagający, ale może później się to zmieni.
Ale to zawsze myślę tak, że tak na początku jest, że wiesz, kosisz sobie na początku, a potem jak się okazuje co do czego, to jesteś słaby w cholerę.
No tak było w P O E, jak przechodziło się pierwszy akt, w drugim już takie, to, to znaczy pierwszy poziom gry normalny, potem był Cruel, na Cruel już problemy, a na Mercu jak weszło się na trzeci akt, tak już koniec. W P O E zrobiłem, że, że, żeby cię nie skłamać, ponad dziesięć postaci, dopiero ta dziesiąta była dobra i ogarniała na mapach. <laughs>
Ciekawe jak tutaj wyglądają dungeony jakieś.
Albo P V P.
Nie będziesz taki odważny jak ja.
O, jakieś ej, dwa questy do wyboru.
Gdzie?
Można wziąć dwa na raz? Nie.
Nie. Ja wziąłem Restore Sneakhead Capes Magic Word. Cokolwiek to znaczy.
Mm. Miałem jakieś jajka zniszczyć. Musimy się chyba rozdzielić.
No.
Nie dogadaliśmy się. Tak?
No i dziesiąty level wbity. Jakiś itemek chyba. Tak.
Który masz?
Dziesiąty.
A pisze ci to gdzieś na boku?
Nie, na środku, pomiędzy życiem a tym maną moją.
Aha, to ja mam dziewiąty. Zaraz też dziesiąty będę, będę mieć.
Potka. Zawsze się przyda. I chyba wydaje mi się, że umiejętności tutaj same się dodają na wyższy poziom. Bo właśnie mi przed chwilą komunikat wyskoczył, że moja umiejętność wzrosła o jeden.
Aha, czyli, czyli nie ma takiego drzewka czy czegoś.
Znaczy jakieś tam drzewko jest, ale co ono robi, to na razie nie doszedłem jeszcze do tego.
Dobra.
Jakiś boss.
Bardzo dużo questów. Nie wiem, gdzie iść.
Jak to? Ja mam tylko jednego.
Ja mam trzy.
A ty chyba wcześniej nie wziąłeś jednego questa. Bo ja już chyba miałem...
Nie, bo jak jesteśmy... Tak?
No bo ja już chyba robiłem ten quest, co ty mówiłeś.
No to... To może zepsułem.
Ale krytyki siadają.
No jeszcze wykonałem... Wykonałem na dziewiąty level. Teraz jakieś jajka mam zniszczyć.
Okej. Sprawdźmy, co tam w ekwipunku. Oh shit, ale różdżka poleciała. Plus dwadzieścia sześć. No zakładamy, oczywiście. To jest słabsze. Dwie potki.
Czekaj na mnie.
Wiem, tylko to oddam.
Za chwilkę to wykonam.
Okej, chyba mamy optymalny ekwipunek.
Um, jeszcze dwa jaja.
Czekaj, co to są za wykrzykniki na minimapie?
Nie mam pojęcia.
Czekaj, to są chyba jeszcze jakieś zadania. Hmm. A wziąłeś zadanie od tego dziecka?
Um, nie wiem.
Bo tutaj widzę, że jeszcze ono ma jakieś zadanie.
Tam nie wiem. Zniszczyłem już jaja. Mam jeszcze jakieś... Dobra. Teraz bosik.
Nie, dobra, też mam te jajka.
Idę je zniszczyć. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Czy to pominąłem?
No widzisz.
Jakbym się chyba...
Zobaczmy ekwipunek.
Speed attack mi się chyba pod...
No.
podwyższył.
I ten boss się szybko respi, można by go dwie minutki pofarmić, żeby poleciały jakieś lepsze rzeczy. Chociaż nie jest ciężko, to można lecieć dalej.
A ty jesteś e, przy tym bossie na, na tych jajkach?
Tak.
To czekaj, ja tutaj też jestem.
On się szybko...
Ja cię nie widzę.
No wiem. Bo jestem na samej górze.
Czekaj, ja tam zaraz dojdę.
A jednak tylko raz jest z niego drop, tak mi się wydaje. Bo teraz mi nic nie poleciało.
No przecież nie za każdym razem leci.
Zabezpieczyli się. Zabezpieczyli się przed farmieniem? Czyżby?
Nie wiem, to by było bez sensu. Właśnie o to chodzi, żeby farmić, nie?
No wiem. No ale nic nie leci z niego. Tylko pierwszy raz coś poleciało.
A czekaj, ja, ja już go zabiłem. Też zobaczymy, czy coś poleci. Hmm.
Widzisz? Pusto.
Więc... Dobra, to możemy wracać.
Dobra, chodźmy stąd.
Gdzie masz teraz iść?
Yy, mam wrócić.
Ja mam iść por...
Pokazał mi skill return.
Ja mam porozmawiać z jakimś Oliwierem.
Aha, nie, dodać tylko do tego. Yy, tak, pogadać z Oliwierem. Tam lecę. Zaraz za tobą. No, pierwszy.
Ja już mam... Biję po sto.
Cześć. No ja. Berserkiem się mniej bije. Chyba że z trójki.
A ile ty bijesz?
To, to sto trzydzieści z tego y, z cooldownem. No zobaczymy, zobaczymy.
Czekaj, tu jest jeszcze jakiś koleś, który coś ode mnie chce.
Ubić pięciu łuczników. No to już robiliśmy.
O, jest, włączyło się coś. Drzewko umiejętności. Czwarty skill. Yeah. No i dobrze, moi drodzy, na tym byśmy to skończyli. Ten odcinek. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym.